Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Lasu Myśli. Zobaczcie, jak jest pięknie dookoła, jak jest cudownie, jakie mamy przepięknie kojące środowisko. Ja osobiście uwielbiam, ale to uwielbiam takie miejsca. Mówiłem o tym w pierwszym filmiku. Nagrywam właśnie w takich miejscach, ponieważ one doskonale stymulują moje myślenie. Ale dobrze, przejdźmy już do rzeczy. Otóż dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci o jednej, tylko jednej, szalenie istotnej rzeczy. Rzeczy, bez której nie masz za specjalnie co myśleć o większej motywacji, o większych osiągnięciach, o większej produktywności w pracy. Jeżeli nie zastosujesz tej jednej prostej rzeczy, to gwarantuję Ci, że ilość błędów, które popełniasz na przykład w pracy, które później trzeba poprawiać, które kosztują Ciebie kolejną pracę, po prostu wzrośnie. Jeżeli nie zastosujesz tej jednej rzeczy, to trudniej będzie Ci się zmotywować. To trudniej będzie Ci na przykład dbać o siebie, budować zdrowe nawyki. Trudniej będzie Ci także dbać o dietę. Jeżeli planujesz w przyszłości, albo być może teraz chcesz dbać o pilnowanie odpowiedniej diety, to gwarantuję Ci, że o wiele trudniej będzie Ci to zrobić bez zastosowania tej jednej rzeczy. Ta jedna rzecz jest banalnie prosta. Jest tak banalnie prosta, że teraz Ci ją zdradzę, ale proszę Ciebie, nie wyłączaj wideo, tylko posłuchaj dalej. Ta jedna rzecz to odpowiedni sen oraz odpoczynek psychiczny. O co chodzi? Otóż rzecz w tym, że większość osób śpi zdecydowanie za mało. Znam ludzi, którzy mówią mi, że śpią po 6 godzin na dobę na przykład i oni twierdzą, że to im zupełnie wystarcza. Że przy 6 godzinach snu są efektywni, są wydajni, potrafią być zmotywowani. Przychodzą do mnie na przykład po to, aby kupić szkolenie z zakresu motywacji i determinacji, po to, żeby poznać więcej narzędzi, które pozwolą im zwiększyć swoją motywację. Kiedyś na przykład także poznałem człowieka, który bardzo, bardzo, bardzo dużo pił. I ta osoba powiedziała mi, że po pewnym czasie nie ma kaca. Po kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu dniach regularnego upijania się dzień w dzień, ta osoba stwierdzała, że już nie ma kaca, że kompletnie go nie czuje. To nie jest tak, że ona nie miała kaca. To nie jest tak, że jej ciało zupełnie przyzwyczajało się do codziennej dawki alkoholu. To jest tak, że ona przyzwyczajała się, habituowała do potwornego samopoczucia. Dla tej osoby to, że czuje się rano naprawdę fatalnie, stało się po prostu nową normą i standardem funkcjonowania.
Podobnie jest z niedoborem snu. Po jakimś czasie przestajemy nie tyle czuć zmęczenie, co przyzwyczajamy się do tego, że jesteśmy zmęczeni. Nie tyle nasze ciało nie potrzebuje wypoczynku, co przyzwyczajamy się i akceptujemy stan, w którym trochę wolniej myślimy, zaczyna nam się wydawać, że to jest zupełnie normalne. Zaczynamy akceptować stan, w którym gorzej się czujemy emocjonalnie i zaczyna nam się wydawać, że to jest normalne. Zaczynamy akceptować stan, w którym popełniamy więcej błędów, w którym trudniej nam jest się zmotywować, stan, w którym trudniej jest na przykład zapanować nad emocjami albo nad dietą. Zaczynamy to wszystko postrzegać jako swego rodzaju normę. Dzieje się tak dlatego, że nasze ciało i nasz umysł zaczynają przyzwyczajać się do tego, że po prostu tak funkcjonujemy, że nie dosypiamy regularnie. Jednocześnie prawda jest taka, że bardzo niewielka część populacji w ogóle na całym świecie jest w stanie spać krócej niż powiedzmy 8-10 godzin i jednocześnie regenerować się w pełni. Większość ludzi potrzebuje więcej snu. 4 godziny to jest zdecydowanie za mało. 6 godzin to jest zdecydowanie za mało dla większości osób. 7-8 godzin to dla bardzo wielu ludzi jest cały czas zdecydowanie za mało. Odpowiednia ilość snu to taka, która jeżeli nie masz wcześniej deficytu snu, ponieważ sen potrafi tworzyć, brak snu, przepraszam, potrafi tworzyć pewnego rodzaju deficyt. Czyli jeżeli nie dosypiasz regularnie, to zaczynasz mieć dług snu. Dług, który trzeba odpracować. Na szczęście nasze ciało potrafi być bardzo, bardzo wydajne i nie funkcjonuje na zasadzie takiej, że trzeba ów dług odpracować 1 do 1, ale dług snu należy odpracować. Więc jeżeli wcześniej nie masz takiego długu snu, jeżeli wcześniej nie masz tego swoistego deficytu snu i śpisz określoną ilość godzin, to mniej więcej takiej ilości godzin snu potrzebujesz na co dzień, aby normalnie funkcjonować i aby czuć się dobrze. Pomijając oczywiście przypadki, w których na przykład ludzie mają depresję czy cierpią na jakiegoś rodzaju, innego rodzaju zaburzenia psychiczne, być może wówczas mogą faktycznie potrzebować większej ilości godzin snu, albo może nawet nie tyle potrzebować, co po prostu będą spać więcej, ale to znowu są przypadki bardzo, bardzo ekstremalne. Więc możesz niezwykle łatwo sprawdzić, ile tego snu potrzebujesz i właśnie tyle potrzebujesz. Jakie są minusy braku snu? Gigantyczne. Absolutnie gigantyczne. Na przykład na świecie o wiele więcej osób na drogach ginie w wyniku wypadków spowodowanych przez zmęczonych kierowców, a nie przez kierowców pijanych. Może się wydawać, że pijani kierowcy są ogromnym problemem, ale rzeczywistość jest taka, że większym problemem są kierowcy, którzy są po prostu zmęczeni. Prawdopodobnie o wiele, wiele, wiele więcej razy jechałeś zmęczony samochodem jako kierowca niż pijany. Prawdopodobnie pijany nie jechałeś nigdy i proszę Ciebie, nie rób tego, to szalenie niebezpieczne. Jedynie i wyłącznie jedna godzina deficytu snu, jedna godzina dziennie przez cały tydzień sprawia, że nasza szybkość reakcji spada tak bardzo, jakbyśmy mieli 0,7 promila alkoholu we krwi. To jest niesamowicie dużo. I teraz wyobraź sobie, że ludzie w takim stanie siadają za kierownicę, w takim stanie idą do pracy i robią ważne rzeczy. W takim stanie funkcjonują na co dzień, w takim stanie próbują się zmotywować i zdeterminować. To jest ogromny problem, ponieważ nasza efektywność w takim stanie niesamowicie spada, maleje i to drastycznie. W takim stanie nie zmotywujesz się. Ludzie przychodzą do mnie, śpią po 6 godzin na dobę i proszą, żebym nauczył ich technik motywacyjnych, ponieważ ich motywacja zdecydowanie spadła ostatnimi czasy. I w ogóle teraz jest mniejsza, aniżeli była kilka lat temu. Prawdopodobnie kilka lat temu trochę bardziej wypoczywali. Teraz robią to zdecydowanie mniej i zdecydowanie gorzej jakościowo i to sprawia, że mają też o wiele mniejszy poziom motywacji. Nie ma sensu uczyć się tych wszystkich metod, technik, strategii motywacyjnych, tego jak wzbudzić determinację, jak determinacja działa, jak budować nawyki, jaka jest struktura nawyku, jak zmieniać już istniejące nawyki. To jest super wartościowa wiedza, ja ją uwielbiam, ona zmieniła moje życie, sprawiła, że biegam regularnie, że schudłem, że nagrywam chociażby te filmiki, że robię mnóstwo innych rzeczy. To realnie pozytywnie wpływa na moje życie, ale zauważyłem, że nie ma większego sensu skorzystania z tego wszystkiego, jeżeli nie śpimy regularnie, jeżeli nie wypoczywamy psychicznie. To jest druga rzecz niezwykle istotna, wypoczynek psychiczny. Dzisiaj jesteśmy totalnie bombardowani informacjami z zewnątrz. Nasze mózgi zupełnie nie są przyzwyczajone do przerabiania tak ogromnej ilości informacji i potrzebują najzwyczajniej w świecie wypoczynku. Wypoczynku, w którym odłożymy telefon, odłożymy Netflixa, odłożymy laptopa, odłożymy maila i wszystkie inne rzeczy i po prostu pozwolimy naszej głowie odpocząć. To jest niezwykle ważne. Ja ten czas poświęcam na to, żeby go spędzić z Bogiem. Poświęcam często ten czas na modlitwę i czuję, jak mocno on mnie regeneruje. Zresztą duchowość w ogóle jest niesamowicie istotna w moim życiu i stanowi jego fundamentalnie ważną część i ogromną wartość dla mnie, więc polecam Ci, zadbaj o te dwa czynniki. Po pierwsze, odpoczywaj fizycznie, wysypiaj się, to zwiększy Twoją motywację, to zwiększy Twoją determinację, to sprawi, że będziesz się o wiele lepiej, o wiele fajniej czuł, że Twoje życie będzie fajniejsze, będziesz miał lepszy nastrój, że łatwiej Ci się będzie zmotywować albo zmusić nawet, jak nie będziesz miał motywacji. Zauważysz, że jeżeli jesteś wyspany i nie masz motywacji, to wiele łatwiej jest Ci po prostu podjąć decyzję, że coś robisz i to zrobić.
I dbaj także o wypoczynek psychiczny. Możesz pójść do lasu, możesz spędzić trochę czasu z Bogiem, to może być wartościowy i fajny czas, ja go bardzo, bardzo polecam, już chyba po raz 10 w tym filmiku. Możesz troszeczkę się rozluźnić w jakikolwiek inny sposób, ale zrób to. Odetnij się od tych wszystkich bodźców, które mózg ma analizować i spędź trochę czasu w samotności. Zapewniam, zastosowanie tych dwóch czynników może znacząco zwiększyć Twoją motywację, zmniejszyć ilość popełnianych błędów, sprawić, że będziesz efektywniejszy, efektywniejsza w pracy i w życiu osobistym. Polecam, polecam bardzo, bardzo, bardzo zadbać o to, bo to jest fundament. I zanim zaczniemy budować bardziej zaawansowane rzeczy, należy budować fundament. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Cześć!